Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak. Wiesz, gdzie właśnie jesteś? Na stronie głównej sklepu uWookiego. uWookiego to nowe podejście do sklepu z grami planszowymi. Po pierwsze, nie próbujemy sprzedać Ci wszystkiego, ale w naszym sklepie oferujemy tylko te wybrane, najlepsze gry planszowe. Ja poznaję bardzo dużo nowych gier i nie wszystkie z nich polecam i nie każdą z nich oferuję w moim sklepie, tylko te najlepsze, te wyjątkowe, te hity w swojej kategorii trafiają do sklepu uWookiego. Po drugie, sklep uWookiego to nowe podejście, ponieważ nie tylko kupujesz grę, ale za darmo dostajesz grę w postaci kart do mini cywilizacji. Nie tylko dostajesz ją za darmo do zamówienia, dziesięć kart, ale możesz teraz kupić sobie cały komplet pięćdziesięciu kart w wersji pudełkowej, całą pierwszą erę gry. Informacje na ten temat znajdziesz na stronie głównej sklepu. Na stronie głównej znajdziesz też pomoc w wyborze gry. Jeżeli odpowiesz na kilka pytań, doradzimy Ci, co warto kupić. Znajdziesz kategorie i tam najlepsze gry w danej kategorii, a także znajdziesz nasz planszówkowy kalendarz adwentowy, czyli codzienną loterię i grę, którą możesz wygrać. U Wookiego to najlepsze gry planszowe, wybrane specjalnie, aby zaoszczędzić Twojego czasu, Twojej energii i Twoich pieniędzy. U nas znajdziesz tylko naprawdę bardzo dobre gry. I na koniec przypomnę, możesz już kupić mini cywilizację w wersji pudełkowej, całą pierwszą erę. Proste, bardzo proste.